To się odpierdala na tym voice czacie.
Właśnie dzisiaj grząski jest ten voice chat, podoba mi się.
Całe życie mam skandal, pijąc Hennessy parady.
A to jeszcze jak się biliśmy <laughs> dzisiaj przed OOD, też było grząskie. No to dobra, dobra sprawa to była.
Hidzior, a ty masz na pewno poprawny nick z logiką RP?
Big kurwa sraka.
Tak, bo Kito to jest imię artystyczne.
Big kurwa sraka.
Ale dla mnie jest to nielogiczne z RP na przykład.
Kurwa, jutro <laughs> Mema mi
Dobra, kurwa. A bez kitu, bo to jutro do szkoły, ale to daj znać chociaż, czy zdajesz, czy nie zdajesz, a nie tak jak ostatnio, kurwa.
Ja zaraz daję nazwę GTA 5 i Elo.
Gdybyś w mnie wierzył, to byś wiedział, że zdałem, no.
No przecież to, kurwa, ty cwelu jebany, co pomawia, kurwa, to ty pisałeś mi dzień wcześniej, kurwa, wieczorem, że ty tego nie zdasz, nie zdasz tego. I co ci napisałem?
No bo nie zdam tego, nie zdałem. Zdałem.
No zdałeś, kurwa.
Play. No nie zdałem.
Nie.
Miałem 6-7 punktów.
Gdzie jesteś? Kurwa mać.
<laughs>
Tak, pewnie tak,
Ja zanim
6,
Hidzior,
śmieciarką do ciebie dojadę,
7.
właśnie tam.
to jest pizda w chuj.
Weź się nie kłam.
I do pieca, i z pieca, i do pieca.
O. I ty, niemożliwe! Kurwa.
No way, no way.
Ani Dorek tego
Uciekaj, uciekaj, bracie,
Już się chyba przebudził.
joba.
uciekaj, bo cię zajebią, spierdalaj.
Bania mi, kurwa, paruje.
Jak się ubierzesz normalnie, to dostaniesz joba. Nie wiem, że jak pedał wyglądał, kurwa.
Co?
I hańbę przynosił tej familiadzie.
Dorek mentality, kurwa.
Bania ci paruje?
Dorek wyglądający jak debil.
Tak, bo słucham hiciora.
No, ale spokojnie, jest tak mało osób na voice, uspokój się.
Ej, jutro bijemy Azury.
Zabij, zabij go! Chemika mu słapnął! Jaki frajer!
Co ty pierdolisz?
Jaki frajer!
Rób z tego klipa, rób z tego klipa.
MK2 mu tego. MK2 ci przysłapnął,
No.
Zrób z tego klipa, bo on słapnął Hewika.
chemika. Nie, ten to nie był.